Siema, kojarzycie motyw z walki z wiatrakami? Właśnie to dzisiaj wam chcę pokazać. Powiem tak, pierwszy raz widzę G M A, który się pokazał i banuje spamboty. Powiem tak, jak zbanuję jednego spambota na Samosie, to znaczy, że span-, zbanuję też resztę spambotów, które są gdzieś tam na serwerach. Świetnie, tylko powiem wam tak, to jest istna walka z wiatrakami. Wiecie, ile trzeba było czekać, aż nowy spambot się pojawił? Niecałe pięć minut. Więc jeśli jakiś G M jest na Samosie, inny jakiś tam w Feterze, Diumarze i ten, ten, jeden zbanuje tego, jeden tego, to znaczy, że coś tam się cały czas rusza. Ale powiem wam tak, pięć minut, żeby zobaczyć kolejnego spambota, który pisze jakieś gówno, którego nie można rozszyfrować. Ja ostatnio się zastanawiam, co on tam ma napisane. A on miał tam jakimiś pokemonimi sposobami napisane gold coś tam. No po prostu... O! Są dwa rodzaje tych spambotów. Jeden to jest taki, jak teraz widzieliśmy, niewidzialny, widzialny, co pisze z tego miejsca, a drugi jest taki, co stoi koło egzekutora. Też jak zauważyliście może. I on ma takie jakieś dziwne rozpiski. I tak jak mówiłem, tutaj kolejny spambot. No mówiłem, no to nawet nie minęło pięć minut. No ja zdążyłem wyłapać kilka wiadomości i nie zdążyłem nawet odpisać, a kolejny się pojawił. Więc no, walka z wiatrakami. No i można powiedzieć, że G M coś robią, a nie tylko świecą. Myślę, że to by było na tyle. A jak wygląda sytuacja u was na serwerach? Też się pojawiają takie piękne spamboty, które nie wiadomo po co piszą. Kiedyś to była selekcja naturalna, a teraz nie wiem, co to jest. Do zobaczenia.